Witam bardzo serdecznie, dziwaczek jalapa, four o'clock flower, ponieważ kwiaty otwierają się o godzinie szesnastej. Pochodzi z Meksyku, w Polsce jest rośliną jednoroczną, ale jeżeli mamy dobrze izolowane doniczki, to może być wieloletni. Ma silnie rozgałęzione korzenie, to bylina, sięga sześćdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów, a na szczycie pędów są kwiatki. U mnie to wyrosło na osiemdziesiąt centymetrów i kwiatki podobno pachną. U mnie dosyć słabo. Czy warto sadzić na balkonie, czy raczej w ogrodzie? Moim zdaniem bardziej sprawdza się w ogrodzie jako dodatek. Kwiaty nie są, nie są zbyt duże, dosłownie dwa i pół do trzy centymetry, rozkwitają po południu. Ciekawostką jest to, że niektóre żółte kwiaty mają płatki świecące w ultrafiolecie. Moje niestety nie świeciły, ale tak to wygląda. Moim zdaniem warto co innego zasadzić na balkonie, a dziwaczek do ogrodu. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu, a teraz zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału. Dla Ciebie to tylko klik, a dla mnie to coś bardzo ważnego. Ważnego, ponieważ umożliwi serwisowi YouTube wyświetlanie krótkich reklam przed filmami. Reklam, z których kilka groszy trafi do mnie i pozwoli tworzyć coraz to nowsze filmy. Dziękuję Ci bardzo.